Już w czerwcu zapraszamy do Ossy na Wielkie Święto Medycyny Rodzinnej. Czerwcowy zjazd to najważniejsze wydarzenie naukowe dla lekarzy rodzinnych w Polsce. Tegoroczne spotkanie to 17 sesji naukowych, podczas których swoje wykłady wygłoszą najznamienitsi eksperci z całej Polski. W gronie wykładowców znaleźli się prezesi towarzystw naukowych, kierownicy klinik oraz konsultanci krajowi. Po wykładach zachęcamy do skorzystania z licznych atrakcji oferowanych przez Hotel Ossa. Zachęcamy do przyjazdu z rodziną. W czasie, gdy Państwo będziecie na wykładach, dzieci spędzą miło czas z doświadczonymi animatorami. Zachęcamy także do zrelaksowania się w rytmie włoskiej muzyki oraz do spędzenia przyjemnie czasu podczas koncertu inauguracyjnego prowadzonego przez Jacka Cygana. Zapraszamy także do udziału w konkursie. Wśród osób, które zgłoszą swój udział do 12 maja i odpowiedzą na pytanie „Moja sesja naukowa marzeń to…” Wyłonimy zwycięzców, którzy otrzymają bezpłatne noclegi w hotelu Ossa w czasie trwania zjazdu. Już dziś zapraszamy do Ossy w imieniu Komitetu Naukowego i Organizacyjnego. Tego spotkania nie można przegapić.